Dorastałem w miejscu, gdzie noc była jak trucizna. W kieszeni pustka, w sercu gniew, w głowie tylko błysk gna. Pierwszy strzał jak objawienie, niby miał uleczyć ból, a tylko wciągał mnie pod ziemię, robił ze mnie żywy wróg. Mówiłem sobie, mam to w dupie, to tylko chwilowy stan. A każdy dzień był coraz głupszy, każdy krok prowadził w szlam. Mama płakała, ja nie słuchał, byłem ślepy jak ten mur. Chciałem krzyczeć, ale w ustach miałem tylko smak zepsutych dróg. Z popiołu wstałem, choć upadłem tyle razy. Niosłem w sobie ciemność, co paliła mnie jak kwas. Dziś oddycham czysto, choć pamiętam każdy krzyk, bo trzeba przejść przez piekło, żeby poczuć, że się żyje znów jak nikt. Lata leciały, a ja tonąłem w tym samym bagnie. Ziomy znikali jeden po drugim, życie gasło nagle. Patrzyłem w lustro, widziałem kogoś, kto już ledwo trwa. W oczach pustka po człowieku, w którym kiedyś tlił się płomyk szczęścia. Kurwa dość, powiedziałem, kiedy straciłem prawie wszystkich. Nie chciałem skończyć w zimnym dole, być wspomnieniem w kilku pyskach. Poszedłem prosto po ratunek, choć mnie łamało od środka, ale pierwszy dzień na czysto był jak pierwszy łyk powietrza. Z popiołu wstałem, choć upadłem tyle razy. Niosłem sobie ciemność, co paliła mnie jak kwasy. Dziś oddycham czysto, choć pamiętam każdy krzyk, bo trzeba przejść przez piekło, żeby poczuć, że się żyje znów jak nikt. Wiem, że nie wymażę przeszłości, to część mnie, część mojej drogi. Ale już nie widzę w lustrze potwora, widzę gościa, który przeżył i wrócił do świata z ognia. Teraz gdy patrzę wstecz, widzę chłopaka, co był martwy. Bez marzeń, bez wiary, zagubiony, pełen rany. A dziś mam ludzi, którzy wierzą, mam cele, mam lepszy dzień. I choć czasem kusi mrok, kurwa, nie dam mu wejść, bo wiem, że życie jest jedno i warto po nie sięgać. Nie trzeba być idealnym, wystarczy wstać i przetrwać. A jeśli ktoś dziś tonie, nie bój się wołać o pomoc, bo nawet gdy jesteś w piekle, zawsze możesz wyjść na nowo. Z popiołu wstałem, choć upadłem tyle razy. Niosłem w sobie ciemność, co paliła mnie jak kwasy. Dziś oddycham czysto, choć pamiętam każdy krzyk, bo trzeba przejść przez piekło, żeby poczuć, że się żyje znów jak nikt.